Obejrzałem wszystkie mecze fazy grupowej Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Najlepsza reprezentacja w tej fazie? Hiszpania. Jako jedyni zdobyli komplet punktów i w tym przypadku te punkty faktycznie oddają obraz dominacji Hiszpanów nad przeciwnikami w swojej grupie. Najgorsza reprezentacja na turnieju? Szkocja. Tutaj miałem mały dylemat, pewnie niektórzy z Was powiedzą, że Polska, ale myślę, że Szkoci nie mieli takiego dobrego występu jak my z Holendrami. Mam na myśli styl, a nie wynik. Szkoci zostali rozjechani przez Niemców na start Euro, a późniejsze ich spotkania były takie nijakie. Nie dość, że ciężko oglądało się ich spotkania, to jeszcze ich pomysł na grę nie był skuteczny. Najgorszy pojedynczy występ reprezentacji Ukraina w meczu z Rumunią. Fatalni zarówno w ataku, jak i w obronie, kompletnie nic im nie wychodziło, kopali się po czole i ku zaskoczeniu pewnie wielu wysoko przegrali z Rumunami. Z kolei najlepszy pojedynczy występ Hiszpania w meczu z Chorwatami. No maestria techniki, maestria wykonania, piękne akcje, piękne bramki, mimo tego, że to Chorwaci mieli większe posiadanie piłki. Ale w końcu reprezentacji Hiszpanii nie chodzi tylko o to, aby mieć piłkę, ale żeby faktycznie to posiadanie prowadziło do realnego zagrożenia bramki przeciwnika. I w tym meczu pokazali, jak być skutecznym, nie zatracając przy tym efektownego stylu. Najlepszy zawodnik fazy grupowej? Mamardaszwili. Oczywiście możemy zachwycać się ofensywnymi piłkarzami reprezentacji Gruzji, Mikautadze, Kvaradonna, ale to również dzięki fantastycznym obronom golkipera Gruzji ta reprezentacja w dalszym ciągu gra na tym turnieju. Świetnie bronił, świetnie dyrygował swoją linią obrony i Gruzini skazywani na porażkę są już w jednej ósmej finału Mistrzostw Europy. Najgorszy zawodnik na Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery? Andriy Łunin. No nie bez powodu zagrał tylko jedno spotkanie na tym turnieju, popełniał banalne błędy w meczu z Rumunami, no tak jakby zapomniał tego wszystkiego, co pokazywał nam w tym sezonie w barwach Realu Madryt. I Trubin, który zastąpił go w kolejnych spotkaniach, prezentował się znacznie, znacznie lepiej. Największe pozytywne zaskoczenie fazy grupowej, jeśli chodzi o reprezentację? Oczywiście Gruzja. Oni mieli już jechać do domu. Oni mieli być tylko statystami na tym turnieju. Portugalia, Turcja, Czechy. No gdzie tu Gruzja? A oni zdobyli cztery punkty, remisując z Czechami i pokonując Portugalię. Oczywiście mieli w tym ostatnim spotkaniu bardzo dużo szczęścia, ale jak to się mówi, szczęściu też trzeba umieć pomóc. I Gruzini nadarzające się okazje i błędy przeciwników potrafili wykorzystać. Największe negatywne zaskoczenie fazy grupowej, jeśli chodzi o reprezentację?
Mimo tego, że wygrali swoją grupę, to i tak Anglicy naprawdę każde z tych spotkań przepychali. Oczekiwania były ogromne i w przypadku takiej klasy reprezentacji, jakim jest Anglia, nie chodzi tylko o to, aby wyjść z grupy, tylko niezwykle istotny jest również styl, a tego po prostu nie było. A teoretycznie na papierze jakości w tej drużynie jest potąd. Największe pozytywne zaskoczenie fazy grupowej, jeśli chodzi o piłkarza? Mikautadze. No kto by się spodziewał, że napastnik Gruzji będzie najlepszym strzelcem fazy grupowej na Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Hurtowo strzelać bramki mieli inni, a młody Gruzin w każdym ze spotkań swojej reprezentacji zachowywał się niczym profesor w polu karnym przeciwnika i zdecydowanie był najlepszym napastnikiem w fazie grupowej tego turnieju. Za to największe negatywne zaskoczenie Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery, jeśli chodzi o piłkarza, to dla mnie Dowbyk. Po genialnym sezonie w Gironie myślę, że nie tylko kibice reprezentacji Ukrainy oczekiwali, że Dowbyk będzie prawdziwym liderem na boisku i będzie niezwykle pewnym ogniwem tej drużyny, który będzie nadarzające się sytuacje wykorzystywał. On jednak często miotał się bez pomysłu po boisku, a gdy przychodziło co do czego, to w okolicach pola karnego tracił głowę, zupełnie jakby ktoś podmienił tego zawodnika, którego mogliśmy oglądać w La Lidze. Tak więc dla mnie Dowbyk jest największym negatywnym zaskoczeniem tego turnieju. A wy jak odpowiedzielibyście na te same pytania? Dajcie znać w komentarzu.